Cześć, dzisiaj gramy w Robloxa razem z moją siostrą.
Cześć!
I dzisiaj to mapa jest Don't Press the Button, nie dotykaj przycisku. Ja dotknę.
Ja!
Dobra, poczekaj, kiedy mnie klikniesz. Okej, powiem ci, okej. To jest mega fajna mapa, już ją dawno. Maja, nie. Już dawno gram w nią.
No bardzo.
O, chyba już kilka miesięcy gram i jestem w to mega dobry, co Maja?
No ja też.
No na razie mi się ładuje.
Mi też.
Ale fajna mapa, co?
No.
No mi się podoba, masakra.
O nie.
O nie, wyszło z Robloxa. Szybko.
Bo ktoś... Słyszałam, że ktoś zginął.
Jak?
O.
Oj. Już się zaczyna.
A mi nie.
Szukaj przycisku, Maja. Ej, Maja, ty gdzieś jesteś, gdzieś indziej. Mówiłem, że nie, mnie nie klika. Jeszcze raz. Coś ma i ten. Do innego serwera. Widzicie, ile mam rzeczy. Kaczka. O, piłka nożna.
Kwa.
Nie, piłka spadnie. O, tu będzie. O nie.
Ale tu jest ściana.
O, patrz, dam gola. O, gościu dał. No to razem daliśmy gol. Je, dałem gola. Super. O nie. Będziemy walczyć na miecze. Ja tu będę uciekał, <laughs> bo nie umiem walczyć. Nie umiem walczyć, tylko będę zbierał diamenciki. Wiecie, ile mam coinsów? 3480, a diamentów to 24. No sporo mam. No i teraz będę uciekał.
A ja zginąłam. Właśnie.
Ja będę uciekał.
A ja zginąłem.
No ja będę uciekał. Jak mnie załatwił? Ej, jak byłem daleko, mega daleko. Ej, idę do mojego plecaka i o to chcę, o to lubię. Robuxy!
Wow, jesteśmy bogaci.
Woohoo! Yeah!
Jej, dużo. O, pieski!
Pieski!
Jej, lubimy.
O, ale słodziutkie pieski!
One się kręcą.
Tak, bo takie są.
Wow, fajne pieski. Lubię piesków.
A ja też.
One są słodkie.
A koty nie lubisz?
Pieski. No też są słodkie.
Ale...
Wow, fajny.
Jej.
Fajny, wow, nie zrzucajcie go. O nie, zaraz wybuchnie przycisk. No pisze, the button is on fire, quick get a fire. Bo zaraz ten.
Zaraz wybuchnie.
No, bo musimy ten zgasić, ale nie zdążyłem przeczytać i wie.
A jak musimy... A jak musimy zgasić?
No, ktoś miał gasnicę. No. No i...
A ja... Szefie, ja nie mam gasnicy.
Wow!
Wow.
Sonic! Ale ja będę czekał.
Wow. Ja też.
Poczekaj, dam do plecaka potrzebne rzeczy. To mój misiek to pierwszy. I to...
Co to jest?
Gdzie to dam? O tu.
A, to jest serduszko.
Piszę po prostu I'm love, don't press the button. Kocham tą mapę, no lubię.
A też mnie kochasz?
Oj, też.
O Jezu, to się zwalił.
Też cię kocham. Też cię kocham, Majusiu.
Ale jak to się zwalił?
Oj, lecz...
Na głowę. <laughs>
XD, dobra. Żeby był Baldi, znów to! Ej, jaką ma śmieszną minkę. Co to jest?
Jak Baldi, o, jak Baldi.
No, bo graliśmy i jak uderzy Baldi, to tak samo ten. Uuu, piłka nożna.
Ja idę dać.
Ja dam gola.
Ja. O.
Ja jestem niebieski, a ty czerwona. Próbujesz mi dać gola. O, ty. Dobra jesteś. O nie, piłka nam spadnie.
Nie.
Ja bierze jako pierwszy. Mam piłkę. O nie, ktoś da nam gola. Gościu, chroń bramę. Uff.
Co to jest? Czerwone?
To jest niebieskie. Ja byłem niebieski, a to jest czerwone. Ale nie dałem. Oj, co to? Ciasto! Wybuchnie. Wow, tego się nie spodziewałem. Nowe mapy. Wow, nowe mapy są.
Bo nowy ma update.
Dobra, o to wybieram. Żółty. No kurka.
Ja zgadłam.
O, misiaczku.
Ja patrz, jaka gruba.
Ty jesteś gruba, ja chudy. Ale ja chyba rok nie jadłem. <laughs> Taki chudy, ej.
A ja popatrz, jestem gruba, bo jadłam wszystko.
<laughs> Patrzcie na Maję.
Jestem gruba jak i jadłam.
Nie wiem. Jak zginiesz, to będziesz normalna, tak jest.
O, znów ten gość.
Znów. Ale brzydko wyglądam. Chcę zginąć, ale nie chcę.
Ja idę zginąć.
Ej, ona jest mega duża ode mnie. Ej, ja też chcę taki O, dobra. Tsunami.
Tsunami.
Nie, no chudy jestem! No chudy! Ratunku, śmietniku. No dobra, się poddaję, elo.
A ja się nie poddaję, bo jestem taka.
<laughs> B. XD. Dobra, diamenciki, zbieramy diamenciki. Jestem normalny.
A ja już byłam pierwsza, to...
Teraz jestem normalny. Uff. O, ciskam przycisk. O nie, pociąg będzie. Gdzie jest? Tu.
A ja nie zginęłam.
Okej, dobra, okej.
O nie.
Hole in the wall. No i... Nie mam cela, nie wtrafiłem. Takie duże.
A ja wyskoczyłam i zginęłam.
No ja mam takosa. To jest...
O, idziemy do niebieskiego. Wow, ktoś zdążył. Ja idę.
O, ja idę też.
Jestem taka fajna.
A ja jestem grubszy!
<laughs>
Nie! Grubas.
A ja jestem chuda, bo...
Ja jestem mały i grubas.
A ja jestem taka...
Żółty. Uff. Ja nie umiem biegać.
A ja umiem.
Zmęczyłem się. <laughs> O nie. A!
Ja idę tu.
Jestem grubas i za to.
A ja jestem tu.
Musisz parkour robić. Ej, Maja to przeżyje. No nie.
Nie przeżyję. Muszę gdzie iść? O tu.
No robić parkura. Ktoś wyrzuca pieniążkami, robuxami. Gościu.
Ja gościa nie lubię, tylko ciebie.
Gość.
A ja lubię siebie. <laughs> Dobra, patrz.
A ja lubię. Ja kliknęłam guzik.
Robuxy! O nie, meteoryty!
O niebie turyty.
Stop with the money, ktoś pisze. Nie, nie przestanę. Bo ja tu jestem zbyt bogaty i mi się nie zmieści. W kieszeni mi się nie zmieści. Ani nie wiem gdzie. Nawet w worku mi wypadają. Sorry, gościu. No co ci poradzę? Mam za dużo.
Ja tutaj jestem.
Sorry, ale chociaż ty będziesz bogaty, to się ciesz. Lepiej.
Co to powiedział?
Haha.
Dlaczego?
Zaraz ci dam haha. Pu.
Co to?
Parkurki! Parury, parury, parury.
Parkurkulik. Parkulik. Parkulik.
Ja mówię paruly, a ty parul i coś tam.
Palulik.
Pyk, pyk, pyk.
Ja mówię parkulik.
Ja jestem totalny w parkurach. Nie jestem dobry, a tu można tak chodzić, nie wiem dlaczego. Hop. Ja jestem taki totalny albo fatalny w tych. No ale zawsze jak giniesz, to ty...
<laughs>
Jak ty się śmiejesz?
A jesteś friends?
Proszę nie, ty masz za dużo diamencików.
Idę do...
Niebieski to mój uwielbiony kolor. Idę do niebieskiego.
Nie.
Ale chyba i tak spadnę. Bye bye.
Można już...
Niebieski, <laughs> dlaczego mi to zrobiłeś? Tak cię kochałem. Mój uwielbiony kolorze, dlaczego mi to zrobiłeś?
Ty dupki.
Patrz, zastrzelę cię. Oj, to jest fejkowy gun.
Fejkowy zabawka.
To jest zabawka, dawaj! Ja ci kibicuję! Ja ci kibicuję!
A ja ci flasią kibicuję.
<clears throat> Ja ci dam
Ja ci tam...
smoczka, Jezu Maja! Ja ci dam smoczka! <laughs> O nie, to mój Ale ciebie wolny.
Ja ci kibicuję hamburgerem.
Prosto w twarz. Hamburger kibicuje komuś. O, widzę przycisk!
Ja się to poddaję.
No, Danielfer 2011 znalazł przycisk.
Przycisk. O, co to?
Idę. Ja taka jestem. Popa.
Ty jesteś taka. Ej, no, ale chociaż <laughs> wielką głowę masz.
Pokaż. A ja poczekaj, jestem duża.
Watch out. Co? A! Jezu! Przestraszyłem się.
Nawet moja głowa jest patem flipa.
A zrobił butterflip, stał XD.
O nie!
O nie, ja tu zginę. Mówiłem, że jestem fatalny. I poza tym jeszcze laguje mi ten laser spinner. No, mówiłem ci. Mówiłem, że jestem fatalny.
No tak, właśnie tak!
Dobra, poczekaj.
Co ty napisałeś?
Ja chcę... Gdzie jest moje robuxy, bo mi się nie zmieści w kieszeni.
Ojej! Jesteśmy bogaci!
O, I'm Poland.
Jesteśmy bogaci.
Dobra, ktoś jest Polak. Ja też.
Ja też.
I'm Poland.
I'm Poland.
O, co tu? A nie, wybuchnie! Uważaj! Ktoś jest w środku, w domku. Ej, ktoś stracił rękę i zginął jeszcze.
To. Co to?
Co to jest?
Co to jest?
Nie rozumiem. Wyrzucamy stołami! To moje uwielbione, ja to lubię! Ja to lubię! Aaaa! Dawaj, ja lubię wyrzucanie stołu! Yeah! <laughs> Co to jest? Gościu!
<laughs> Ja nie mam stołu.
Buu! Jejku, fajne.
Ale ja nie mam stołu.
<coughs> Sorry. Jest, znów to! Lubię!
Ja nie mam stołu.
O, masz w plecaku. Gościu! Papa! Bum! Uderzyłem w Maję. Ło! Ale krzyczy. Masakra. <laughs> Ej, wtrafiłem jeszcze kogoś.
<laughs>
O.
Ale było fajne!
Co to? Dlaczego ja mam takie ręce?
<laughs>
Banana, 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 banana unona. Zaś się za...
O, już to uwielbione, yeah.
Yeah. Yeah. Maja papa i gościu papa.
Ała, ktoś mnie Oż ty, to ty?
Je załatwi!
To. Ojejku, ale krzyczą ich się... Przestaną Ojejku, Maja! Zaraz ciebie przewrócę. Ojej, koniu.
O, dlaczego mam takie ręce?
Ja też mam.
To jest gościu.
O, ja chcę jeszcze raz to mi się podoba.
O nie.
O, też. Dobra. Trafię?
O ja!
O.
Zginęłam. Ej, gościu idzie na górze, spadniesz.
Spadnie.
Ale chcę jeszcze raz.
No, o nie, pociąg.
O!
Siemanko!
Siemanko, gościu.
Nie siemanko, siemanko pociąg.
Siemanko, bocie. Co to?
Nie, ja chcę zginąć. Ja jem ciasteczko.
Zginąć.
I to. Ja jem ciasteczko i to. I koniec, kończymy filmik. Ja kończę. Nie, dobrze, żartuję. Ja jem ciasteczko w spokoju i kończę filmik.
I kończę to. I kończę.
Żartuję. Żartuję jeszcze.
Ja się palę!
Dlaczego?
A, nie.
O Jezu, Maja. Myślałem, że ty się...
Jezu, się uderzyłam.
No, to jest pochodnia.
Wow.
Ła, w kosmos! Ej, dlaczego to się nie pali mi? Kosmos!
Jesteśmy w kosmosie!
Jesteśmy w kosmosie!
Jesteśmy w kosmosie!
Jupi! <laughs> Teraz okej, normalnie mówię.
Ale dlaczego tak spadałam? Nie wiem, dlaczego spadałam. Jezu!
A, tornado!
Tornado! Tak się sama załatwiłam.
Tornado!
Nawet ręka ci spadła.
No.
Ty od
Tornado, nie, nie lubimy tornada. Znów uciekamy przed tornadem, a gdy się nigdy nie poddamy.
przez tornado. Gdy nie poddamy.
Znów uciekamy przed tornadem, a gdy się nigdy nie poddamy.
Gdy nie poddamy.
Tornado! Tornado! Hu, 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 hu. Tornado!
Uciekamy przez tornado.
Tornado! No, to moja piosenka. Znów uciekamy przed tornado. Dobra, niebieski kolor mnie ten.
A ja idę do czerwonego.
Ja idę do zielonego. No! <laughs>
A ja poszłam do czerwonego, to nie...
Dlaczego? Dlaczego ja?
Ja poszłam do czerwonego, to już nie spadłam.
Fart. Muszę mieć farta. No, muszę mieć farta.
Idę do niebieskiego, to już.
Oj, zrobiłem troszkę głośno. W ustawieniach tem. A gdzie jest?
Też zginęłam.
A gdzie jest?
O, jest parkour.
Dlaczego ziewałaś?
To.
O, tu tak. Super. Ale muzyka. Muzyka.
Łyska, o, Filipi.
Muzyka. <laughs> Nie umiem parkura. Ale diament! Jupi! Oje, baby, jestem bogaty.
Ja przetrwałam.
No, ja jestem bogaty, bo mam ciastko za...
Popatrz, popatrz.
nie wiem, 1 cent. Ja mam ciastko za 1 cent i tak kosztuje dużo, że aż szok. 1 cent to jest dużo. Jezu, teraz za biedak. <laughs> XD. Dobra. Ja mam jednego grosza w kieszeni. Mogę kupić cały świat. Teraz śpiewam to dla beki, ale... Mając 1 cent, to nic nie kupisz. Nie, nic. Przestań. Nie, zielony też. Albo idę znów. Proszę. <laughs> Ciastko!
<laughs>
Dzisiaj mam pecha. I ostrego pecha. Nom, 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 nom.
Idę do zielonego.
A ja idę do białego. Ja idę do nieba.
<laughs>
A ty idziesz?
Też do nieba.
Julia, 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 Julia.
Julia, Julia.
To nie... Nowe mapy się porobiły, bo nowy update.
No, nowy update, yes!
Nowy update.
No i to nowy.
Czekaliśmy na nowy update.
No i tak weź, nie przejdę tego.
No ja też.
Ja będę sam w szoku, kiedy to przejdę? Kiedyś to przeszłem. Kiedyś, ej, patrz, nie idzie, zacięło się.
O nie.
Ej.
A! Ale fajnie!
<laughs> Jak mnie nie słuchać, to się nie słucha. Dopiero co z morza. Nie, dobra, tam godzinę temu byłem nad morze i taki upał.
Wyszliśmy. Ja też.
I taki upał jest. I dużo...
O, piłka!
No i dużo wody do moich uszów i teraz jestem taki głuchy, że mogę mówić tak głośno, że wasze uszy pękną.
Jak możesz?
Tak by krzyknął nawet. I by nic nie słuchał. Co, dobra, słyszę coś, ale nie tak po cichu, o tak. Nawet sam siebie nie słyszę, co ja gadam. <clears throat> Mówię sobie. Co ja mówię, bo ja nie wiem.
Ale nam...
<laughs>
<laughs> Olo Filipila.
Co to jest solo Filipi Pila? No i właśnie mówiłem! Mnie sprankował guzik.
O, pieski!
Mnie sprankował przycisk. Fajne włosy masz, gościu, gościu.
A jakie mam włosy brzydkie?
Nie, fajne też. Mi się podobają.
O Jezu. Bo wykup...
No ja już kończę filmik. Pa, pa!
Pa.
Pa, pa!